Cześć, ja jestem Hilo. Dzisiaj sobie gramy w Crazy Walls na, ser na, ser na serwerze Hypixel. Sobie zacznijmy. Pierwszy raz będę w to grał. Nawet do końca nie wiem, o co tutaj chodzi. Yy, tu się zaczyna Crazy Walls. Yy, i, yy, solo czy... Nie będzie solo. Wow, jaka mała klatka. No trudno. Wow. O co tu chodzi? Chyba trzeba zbierać itemy. A, trzeba je wykop... Wow, gdzie ja jestem? Co za kopalnia? A sobie pójdę, tutaj może coś ciekawego będzie. A, wejście do kopalni, nice, okej. O, jest, znalazłem coś, chyba tajne przejście. O, zaklęta butelka. Nice. Nie wiem, tutaj drzewo, ale wezmę. Chynot. O, Lucky Block mi wyleciał jakiś. Ale myszka czuło chodzi. Co to tam na górze się pojawiło? O kurde. Ale mam czułą myszkę, ale to jest denerwujące. A w Minecrafcie chyba się nie da zmienić czułości myszy. Cholera. Trudno. Ile ja czego mam? Dwa złote. To chyba trochę mało będzie, tak mi się wydaje. Ale tu ciemno. O. Od razu lepiej. Niedużo to zadało, ale zawsze coś. Co to tak mało tego wszystkiego? A to jest zbroja plus ten, no, diamentowy ten napierśnik jest za dziesięć złota, to strasznie mało tutaj tego wszystkiego. Wow. Trzy minuty niecałe. O, lag, halo. Nie laguj. No ej, znowu. Proszę przestać. O, jest! Ile expa będę miał. Nice. Co ja mogę kupić za pięć złota? Hmm. Prawie nic. No cel... Ej, no nie podoba mi się, strasznie mała ta jaskinia. Tu takie bloki postawię. Wow. Są główki.
Surface, surface. Yy, a tam, nie, tam byłem. O, jest jedno złoto. Zawsze coś. O, kolejne. Musiałem wcześniej tego nie zebrać. Nie, ale strasznie mała ta kopalnia. Tam dalej coś jest? No nic dalej nie ma. No to już nie wiem. Czy tylko ja tak mam, czy każdy ma taką małą kopalnię? Bo nie wiem. Chyba, że tu gdzieś jest jeszcze jedno, tylko ja jej nie widzę, bo jestem ślepy. No, no. Nie rozumiem. Ile mam golda? siedem. Dobra, sobie kupię miecz. Yy, ten. No to mi się nie opłaca kupować, wolę sobie jabłuszka kupić. Złote. Hmm, o, expa sobie kupię. O, no i dobra, mam teraz to jest tak. To mnie uleczy, nice. Gdzie to jest enchant? O, tu jest enchant, nice. Potrzebuję więcej expa. trzydzieści osiem sekund, fuck, mało czasu. O kurde, chyba przegram. Nie, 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 nie to, nie to, nie to, nie to, nie to, tak, to. Enchant, fast, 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 na siódmy. Co mi to dało? Ochrona jeden, niezniszczalność jeden. Na siódmy, niech będzie znowu ochrona dwa, okej, nice. czternaście sekund, czy zdążę to i to jeszcze z enchant? O kurde, mam tylko jeden poziom. To nie, to ja wolę sobie leginsy. No halo, na pierwszy. Nie, dobrze, tu. Ochrona jeden, nice. Nie mam nic prawie. Okej. Okay. To le... Oj, zjem sobie jabłko. I lecę na wojnę. Patrz, trzeba się zabijać chyba. No, chyba zginąłem. Cholera. Leave. Are you sure? Return to, return to lobby. Tak. Okej, zagram sobie jeszcze jedną rundkę, ale zrobię małe cięcie, spróbuję coś ogarnąć z tą czułością myszy i zaraz do was wracam. Jestem już z powrotem, coś tam chyba zmieniłem, ale nie wiem, czy to coś dało.
Może troszeczkę. Teraz sobie zagram w teamówkę. To mnie przydzieli automatycznie do kogoś z jakimś typkiem. Witaj. Wow, jak się te klasy wybiera? Co to jest? Settings, setting menu. Co to jest? Height, induction. Dobra, nie chcę mi się tego czytać. Tłumaczyć raczej. Okej, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. O, redstone zawsze się przyda. No do kopalni, ziomuś, do kopalni. O, ile złota. Nice, nice, nice. W teamie chyba chodzi o to, że jesteśmy po prostu razem i... No i tyle. <laughs> No i jesteśmy razem. Mam nadzieję, że ten typek nie będzie głupi i sobie będzie zbierał to złoto i to tak dalej. Ja już mam jedenaście złota. <laughs> Wszystko mu pozabierałem prawie tego złota. No jego problem, woli się bawić tymi lucky blokami, to niech się bawi. Ja na tym skorzystam. O! Jezu, ile złota tutaj, nice. osiemnaście złota mam. Złota, złota. Złota mam już osiemnaście, nice, nice. Okej, co mi jeszcze jest potrzebne? Emeraldy. Trochę redstone, mój, mój lucky block, emeraldy, okej. Chyba, żebym sobie... Nie, łuku, nie będę sobie robił, nie jestem dobrym łucznikiem, chyba. O, fuck, zablokowałem. Mhm, w pajęczynie. Ale lagi. Dobra, wychodzę na zewnątrz, na, na powierzchnię. Sobie kupuję to na pewno. I osiem golda mam. Chyba sobie wezmę buty i dwa jabłka. O, już myślałem, że nie mam na ten. No. Na miecz, ani na nic. Nice, dobra, jest jednak. Ale mało mam expa. Kup-, muszę sobie kupić tego. Tych buteleczek. Okej, gdzie to jest enchant? Enchant, enchant, tu jest, okej, nice, nice, nice. Na trzeci jakby był. Jest trzeci i ochrona jeden. Średnio. Ochrona jeden. O Jezu, zmarnowałem tyle levela. Chociaż równie dobrze mogłem trafić to na pierwszym levelu. Na jednym z... No kurde, wiecie o co chodzi, z pierwszego levela. Mogłem trafić. O, mam trzy lucky bloki, nice.
O, wiaderko lawy, to się może przydać. Co ja tu jeszcze mogę tego... O, zenchantuję sobie tamte rzeczy. Na najwyższy poziom, jaki mogę. Czyli tam chyba był siódmy? Z tego co pamiętam. Oj, muszę to najpierw pozdejmować. Daleko ode mnie. Yy, to na czwarty, ochrona jeden. Mhm, fajnie. Niezniszczalność jeden, ochrona przed wybuchem. Mhm, bardzo mi się to opłaca, naprawdę. Dobra, mam mieczyk. Dobra, trzeba sobie porządek w ekwipunku zrobić. W sumie idę jeszcze kopać, może coś wydropię jakiegoś fajnego. Może znajdę jeszcze złoto, sobie więcej jabłek kupię. Wow, one mnie będą atakować? Chyba nie, to dobrze. Mam minutę szesnaście jeszcze. Mi się wydaje, że tego typka, którego mam w teamie, chyba on nie ma nic złota, tak mi się wydaje, bo wszystko ja mu zabrałem. Ale on znajduje te sekretne, ukryte skrzynki, więc jest dobrze. A ja mam tylko jednego lucky blocka. Mhm. Bo z niego wypada mi emerald, który mi się do niczego nie przyda. Chyba że mógłbym jeszcze jakąś miksturkę kupić. Za co są miksturki? Gold, no tak. Mm, a kupię sobie. Nie wiem, czy mi się do, czego, do czegokolwiek przyda. O, to jest chyba druga jaskinia, czy jak? Nie, to jest to samo, tylko inne wejście po prostu. Po prostu. Wow. Coś tu jest? O, jest chyba tajne przejście, ale on to chyba już odkrył. Tak. Okej, czternaście sekund do rozpoczęcia. Gdzie jest mój team? Kolega z teamu. Nie widzę gościa. Dobra, pięć sekund. Najpierw spadają zielone ściany, czyli te. W pobliżu nikogo nie ma, to już sobie zjem. Zje-, zjedz to jabłko! Nie widzę nikogo do walki. To źle. Ej, no nikogo nie ma. Tu są, dobra. Od tyłu ich wezmę. Wow, co mnie bije? Ach, silverfishe. To tam mój się bije, czy mi się wydaje? Jest, jednego już mam. Aj, jednego killa miałem. Ale jestem w to słaby, Boże. jedenaście minut. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Jedną rundkę. Spróbuję znowu sam, bo tak z teamem to jak się nie gra z kimś znajomym, to to chyba nie ma sensu.
Wow, wow, dobra. I Lucky, Lucky, tak, niech będzie Lucky, Lucky Mode. dwanaście minut odcinka prawie. Okej. I będę sam. Okej, pozbieram tego redstone'a, co jest na powierzchni i idę do podziemi. Jest, już mam tutaj na pewno dwa złota. Okej. Ale małe są te kopalnie, jak się gra samemu. To nie jest fajne. Jest Lucky Block, fajnie. Czyli Lucky główka. Lucky Head. Tak bym to nazwał. O, kolejny. O, jest złoto tutaj. Dobra, nie wiem, po co mi ta pochodnia. Wejdziesz? Mhm. O, jest. O, nice. Coś jeszcze jest? Taki kawał wszedłem po nic. Szkoda czasu. Okej, emeraldy zbieraj. Okej, sześć. O, tu są kolejne dwa. Doskoczę stąd. Wow, nawet doskoczyłem, brawo dla mnie. Dobra. O, redstone. Złota mam tylko osiem, starczy mi na klatę. Przydałby się chociaż jeszcze jeden, z-, przydałoby się jeszcze jedno złotko, żeby sobie kupić te jabłka złote. A może mi wypadną z tego. Złoto mi wypadnie może z tych lucky bloków. Nie, lawa i exp, cholera. Nie wiem, co sobie kupywać teraz. Gdzie jest sklepikarz? Tu jesteś. Kurczę, no mam osiem, to starczy mi na to, ale też bym chciał sobie wziąć jabłko. No nie wiem. To też osiem golda. A nawet mnie nie stać na to. Najpierw wolę sobie wziąć buty i jabłko. I to zenchantować tutaj. Na pierwszy poziom. I mamy co? Ochronę jeden, fajnie. Yy, tego, mieczyka sobie nie kupiłem. Ja spróbuję sobie kupić zwykły miecz, może go zenchantuję jakoś lepiej niż na... Mm, niż na Sharpness jeden. Okej, na szósty mamy co? Zmora stawonogów odrzut jeden, bez sensu. Kurde, straciłem to. Yy, dawaj mi ko-, ach, redstone'a mam nawet mało, ale lipa. Gdzie to jest wejście tej kopalni tutaj?
Redstone, wszystko mi się teraz przyda. Ile? Minuta czterdzieści trzy. A już nie macie nic do zbierania. O cholera. Jest emerald jeden, zawsze się... O, jest skrzynka, nice. Emeraldy, zawsze spoko. Może coś jeszcze będzie. Mhm, tak, widać. Ale zawsze jest jedna skrzynka. Co to za miejsce? O, skrzynka, nice, nice, nice. Proszę coś ciekawego, nic. Fuck. Wow, ciemno. Wychodzę stąd. I... Czy tu przypadkiem nie będzie pod ziemią? Albo tutaj tajnego przejścia? Nie ma. Idę na zewnątrz. O, jeszcze jest tutaj redstone, nawet dwa. I na zewnątrz. Kurde, niecała minuta. Gdzie jest ten sklepikarz głupi? Tutaj. No, odpalaj się. Co ja potrzebuję, co ja potrzebuję? Expa. Okej, dobra. Szybko. Fuck it, trzydzieści sekund mam. Dobra, gdzie tu jest ten enchant? Fuck it. Dobra, co ja potrzebuję zenchantować? Sobie wszystko. Na trzeci. Niezniszczalność jeden. Boże. Na pierwszy. Ochrona przed czym? Przed pociskami bez sensu. Niezniszczalność. Jezu, ale gówniany enchant. Dobra. Mam Lucky Blocka jeszcze szybko. Uratujesz mnie Lucky Blocku? Nie uratujesz mnie. Okej, jedno złote jabłko. To sobie wezmę bliżej miecza. Złoto. Chociaż mi się nie przyda. Ale go od tyłu wezmę. Oj. Ale nie umiem grać w to. Jeszcze mam miecz z odrzutem. Jeszcze mi tak przylagowuje czasem, no to fajnie. Co? Czemu to nie działa? Czemu nie da się lawy rozlać? Bez sensu. Dobrze, wilk go zaatakował. Nice, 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 nice. Jesteś mój, jesteś mój, jesteś mój. Leżysz, leżysz. Jakbym jeszcze umiał biegać. No nie, uleczył się, co za frajer. Koksa próbuję zjeść. Fuck, ja też zjem koksa. Mhm, no sobie zjadłem koksa. Ja pierd...
Ja pierdzielę. No cóż, trudno, przegrałem. A ja dziękuję wam za oglądanie. Jeśli ten odcinek się spodobał, pamiętaj, aby zostawić łapkę w górę. Jeśli chcesz więcej oraz subskrypcję, napisz komentarz. Ja dziękuję ci za obejrzenie tego do końca. Trzymaj się, cześć!